Byliśmy na bardzo interesującym kolejnym kongresie I T at Bank, gdzie ilość uczestników robi kolejny raz wrażenie, ponad osiemset osób z polskiej bankowości i technologii. Myślę, że te bloki zbudowane przez Radę Programową, czyli sztuczna inteligencja, hiperpersonalizacja, to są dwa takie kierunki, lokomotywy pociągowe na najbliższy rok, dwa. To, co mnie osobiście interesuje i to, co mnie cieszy, czego dzie-, dzieje się coraz więcej, że sztuczna inteligencja wychodzi już z fazy prototypowania i próbowania, a zaczynamy wchodzić w, kon-, w konkretne projekty. Coraz więcej mamy banków, które na przykład w bankowości mobilnej czy internetowej zaczynają stosować już nie zwykłe, proste boty czy chat, chatboty, tylko stosują rzeczywiście generatywną, sztuczną inteligencję, a o to nam, nam wszystkim chodzi. Myślę, że to, co P K O B P też ogłosiło w nowej strategii i ten projekt EcoLight, który, na który będziemy czekać pewnie za rok, półtora, to może być też kolejny krok w kierunku, żeby zobaczyć, co ta sztuczna inteligencja przys-, przyspieszy. Natomiast ta druga lokomotywa, hiperpersonalizacja i taki trzysta sześćdziesiąt stopni widok klienta, będzie pomagał polskim bankom lepiej odgadywać potrzeby klientów. Po prostu klient będzie lepiej widoczny w tym, co robi, jakie ma, ma potrzeby, yy, i odpowiadać na nie odpowiednimi, yy, produktami. Tutaj mówię o bankowości detalicznej przede wszystkim, tam, tam gdzie jest konsument. W korporacyjnym jesteśmy troszeczkę wolniejsi, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, ale tam także od małych, średnich firm wychodzimy do bardzo ciekawych projektów. Jeżeli chodzi o te, o te opinie dotyczące, czy sztucz-, sztuczna inteligencja zastąpi w wielu aspektach człowieka, ja jestem optymistą, że nie. Sztu-, sztuczna inteligencja wypełni pewne przestrzenie, zwłaszcza tam, gdzie będzie poprawiała produktywność ludzi i ich efekt, efektywność, ale tak naprawdę z tymi botami, z tymi algorytmami to my już mamy do czynienia, do czynienia pięć dziesięć lat wstecz. Także myślę, że będzie wysyp też nowych umiejętności. Pamiętajmy, że chcąc przetrwać w erze sztucznej inteligencji, musimy się z nią zaprzyjaźnić. Czym więcej ludzi zrobi szkolenia, certyfikaty, nauczy się używać G P T, Gemini, Copilota, tych wszystkich nowych produktów z, z wbudowanym Gen A I, to będzie łatwiej im od-, odnaleźć się w nowych um-, umiejętnościach. I na przykład redukcje personelu w bankach mogą być, y, połączone z takim reskillingiem, czyli przebranżawianiem, czyli że będę robił coś innego niż do tej, do tej pory. Także ja jestem pełen opt-, optymizmu, że tu, tutaj technologia napędzi nam rozwój biznesu i pokaże nam nowe obszary wzrostu.